Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Bartosz Kica, jestem pracownikiem firmy BayWa. U nas w firmie jestem odpowiedzialny za konstrukcję novotegra. To jest mój kolega Rafał Polak, jest również odpowiedzialny za konstrukcję novotegra, jest konsultantem technicznym.
Dzień dobry, tak jak Bartek powiedział, jestem pracownikiem BayWa i konsultantem technicznym, jeżeli chodzi o system konstrukcyjny novotegra.
Chcielibyśmy Państwa zaprosić dzisiaj na webinar, który będzie poświęcony montażowi na blachodachówce, blasze trapezowej, blasze falistej.
Blasze falistej.
Chodzi o montaż mostków krótkich z podklejką EPDM. Na początek chcielibyśmy Państwu pokazać, jakie mostki w ogóle mamy w ofercie. W ofercie mamy mostki C47. 47 chodzi oczywiście o wysokość tego mostka, 47 mm i długość tego mostka 38,5 cm. Te mostki możemy wykorzystywać do montażu na blasze trapezowej i na blachodachówce. Podobne mostki C24, wysokość 24 mm, również do montażu, jedne i drugie służą do montażu modułów w pionie. Mostki są wtedy przykręcone do blachy w poziomie. Mamy drugie mostki, również w wysokościach 24 mm i 47. To są mostki te tutaj 12 i 20 cm. One służą do montażu modułów w poziomie. Same mostki natomiast są przykręcone do blachy w pionie.
Może najpierw zaprezentujemy Państwu mostki C47 montowane do fali lub też do trapezu w poprzek.
Mostki są montowane w poziomie, tak jak Rafał tutaj je ułożył. Oczywiście w zależności od trapezu, od rozstawu fal, przeróżne rodzaje są, jak Państwo wiecie, trapezu i blachodachówki. No, zawsze te mostki jednak wystarczają tak, żeby były zamontowane na dwie fale. Tak jak wspomniałem, długość takiego mostka to jest 38,5 cm, więc na 99% typów blachodachówki i trapezu ten mostek jest odpowiedni. Tutaj zaznaczę jedną ważną rzecz. My te mostki teraz będziemy przykręcali wkrętami, oczywiście wkręty tutaj też specjalnie dostosowane do tego.
Natomiast Państwa pytanie tutaj może być pierwsze, ile tych wkrętów ma być? Tak jak tutaj na tej tablicy zaznaczyłem, tych wkrętów może być dwa na falę. W zależności od tego, jak one będą ułożone, mogą być jeden nad drugim, wtedy oczywiście z mniejszą podkładką, albo po skosie jeden koło drugiego z większą podkładką. Tych wkrętów może być na fali trapezu czy blachodachówki od jednego z każdej strony, na każdej fali, do czterech aż. To wszystko zależy oczywiście od projektu wykonanego w naszym programie Solar Planet. Wszystko zależy od tego, gdzie usytuowana jest budowa, jak wygląda instalacja, w którym miejscu już konkretnie na dachu jest przykręcony konkretny mostek, bo wiadomo, przy kalenicy czy przy krawędzi siły ssania wiatru są większe, wtedy wymagane jest więcej wkrętów. Z reguły to jest po jednym wkręcie na fali trapezu czy blachodachówki i tak teraz też przykręcimy te mostki. Tutaj jeszcze zanim przykręcimy te mostki, chciałbym zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Można powiedzieć, że oczywiście takie mostki są dostępne na polskim rynku od wielu producentów. Natomiast tutaj zwrócę uwagę na podklejkę. Podklejka EPDM na każdym mostku. Tutaj zaznaczę również, że te mostki są prefabrykowane, czyli tak jak teraz Państwo go widzicie, tak również go dostaniecie, ten mostek. Podklejka już jest przyklejona. No i sama podklejka. Sama podklejka EPDM jest dwuczęściowa, dwuwarstwowa przede wszystkim i wzmocniona jeszcze włóknami metalowymi. Również podklejka, jak i cały mostek ma gwarancję 10 lat. Także proszę sobie wyobrazić, ta podklejka to naprawdę jest solidna rzecz. No i oczywiście sam montaż później, ona się wulkanizuje, połączenie takie jest szczelne. Przed montażem oczywiście należy się jeszcze upewnić, że blacha, do której Państwo będziecie kręcili te mostki, ma grubość minimum 0,4 mm. To jest warunek podstawowy oraz, co również jest sygnalizowane w naszym programie Solar Planet podczas robienia takiego projektu, już po Państwa stronie należy się upewnić, czy sama połać, samo poszycie, sama blacha jest dostatecznie mocno i solidnie zamontowana do podkonstrukcji. Jeżeli nie, no to zalecalibyśmy tutaj zastosowanie dodatkowych wkrętów, dodatkowych farmerów. Tutaj na tym niewielkim próbniku pokażemy Państwu teraz, jak przykręcić te mostki. Oczywiście na pewno Państwo taki temat znacie, no bo nie jest Wam to obce, czy od nas mostki, czy od kogo innego. Kręciliście takie mostki pewnie już wiele razy. Wykorzystujemy do tego wkręty, które są u nas w ofercie. Oczywiście to są te 6 mm. No i na fali trapezu, czy tam blachodachówki przykręcamy. Oczywiście istotna rzecz.
Istotna rzecz to oczywiście, żeby nie przekręcić tego wkręta, prawda? Tutaj teoretycznie właściwie powinniśmy się przy pierwszym, drugim, trzecim takim wkręcie posłużyć kluczem dynamometrycznym. No, z czasem oczywiście kwestia ustawienia wkrętarki, jakości baterii, jakości samej wkrętarki, no to myślę, że nabierzecie Państwo wprawy, czy macie taką wprawę już na pewno, żeby odpowiednio zamontować takie wkręty.
Sugerujcie się Państwo po prostu, żeby nie przekręcić, nie spłaszczyć za bardzo tej podkładki, która tutaj jest, żeby tak jak tutaj na filmie ta podkładka nie była za bardzo spłaszczona, ale żeby ona swój kształt zmieniła od kształtu pierwotnego.
Dobrze, i przykręcamy mostek. Tutaj ja używam jednego wkręta na każdą falę. Tak jak mówię, zgodnie z projektem w planicie należy to wykonać. No i w większości przypadków faktycznie tak jest, że jeden wkręt na falę. Tutaj zaznaczę, siła wyrwania takiego wkręta to jest do 100 kg. Proszę zwrócić uwagę na montaż. Chodzi o to właśnie, żeby mostek był solidnie zamontowany, żeby, tak jak Rafał wspomniał, podkładka ta uszczelniająca faktycznie nieco odkształciła się od pierwotnej formy, no ale żeby połączenie było szczelne, a jednocześnie wkręt nie przekręcony.
Przykręcimy kolejny mostek. Zawsze przy takim montażu należy ten mostek przytrzymywać sobie, żeby nie odszedł od linii, którą wyznaczyliśmy.
Tutaj chciałbym zaznaczyć również, że zarówno do mostków C47, jak i do naszych szyn C47 mamy zaślepki, takie kończące całą instalację. Czarna zaślepka, jak Państwo wiecie, diabeł tkwi w szczegółach. Naprawdę dobrze wygląda, szczególnie przy modułach z czarną ramką lub modułach typu full black. Ta zaślepka, tak jak mówię, pasuje zarówno na ten mostek C47, jak na szynę. Po prostu wystarczy ją nasunąć, no i wtedy mostek dokręcić.
Zaślepka oczywiście ma wycięcie, które pozwala zwulkanizować się podkładce. Mamy również do dyspozycji mostki, które są płytszymi mostkami, niższymi. One są zasadne do zastosowania, kiedy trapez lub też fala blachadachówki czy blachy falistej jest wyższa. Ten mostek jest tańszy, ma identyczną podkładkę EPDM, tylko jest po prostu mostkiem niższym. Ta wentylacja przy wyższym trapezie czy wyższej fali jest zachowana, więc możemy wtedy zastosować takie alternatywne rozwiązanie, niższy mostek.
Chcielibyśmy Państwu również pokazać mostki te 12 cm C24, czyli wysokość 24 mm. To rozwiązanie, szczególnie na trapezie, czy też na blachodachówce, w zależności od jej kształtu, tak jak nasza blachodachówka tutaj ma, jak Państwo widzicie, tą falę dosyć łagodną, więc również te mostki z płaską podstawą można dokręcić na tego typu blachodachówce, no i oczywiście na trapezie również.
Tu trzeba zaznaczyć, że firma BayWa daje gwarancję na to, także to nie jest, powiedzmy, rozwiązanie prowizoryczne. My na to dajemy gwarancję, także taki montaż jest objęty naszą gwarancją.
Tak jest. Przy takim montażu tutaj koledzy z Novotegry, z Tybingi, czyli projektanci całej konstrukcji, dostali od nas różne modele blachodachówki, trapezu i na tych wszystkich elementach testowali te mostki, czyli montowali je, później robili próby wyrwania, szczelności i tak dalej. Także szczelność jest zachowana właśnie bazując na podklejce EPDM.
Tu kolega zaznaczył, że te mostki są o płaskiej powierzchni i one są możliwe do zastosowania, kiedy fala blachodachówki czy dachówki, czy blachy falistej jest w miarę szeroka, tak? Wtedy możemy to zastosować. Natomiast kiedy mamy do czynienia z blachą o wyższej fali, czyli no proszę zaprezentuję.
Kiedy mamy do czynienia z blachą czy blachodachówką właśnie o wyższej fali, czyli o większym tym tutaj wygięciu, możemy zastosować również tego typu mostki. To jest mostek C33, wysokość jego to jest też 24 mm. Natomiast proszę zwrócić uwagę na podstawę, ona jest podgięta. Oczywiście mamy jeden taki mostek z jednym rodzajem podgięcia. Jak Państwo wiecie, blachodachówek na rynku jest setki modeli, więc oczywiście siłą rzeczy nie do każdego będzie pasował. Natomiast do większości faktycznie pasuje. Czy do blachy falistej, czy do blachodachówki taki mostek może być zastosowany. Z tym, że jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, należy go oczywiście przymierzyć do fali blachodachówki. No i kluczową rzeczą, kluczowym warunkiem to jest zachowana szczelność na łączeniu mostka i blachodachówki. Tutaj widzimy, że nasza blachodachówka tutaj podczas tego przykładu, którą tutaj zorganizowaliśmy, ma łagodniejszą falę niż mostek, więc tego mostka na tej blachodachówce no, nie polecalibyśmy stosować.
Można zastosować ten mostek, ponieważ tu widzimy, że styk poszycia dachowego i mostka trapezowego jest zachowany i szczelność również będzie zachowana. My tą szczelność gwarantujemy, że ten mostek zostanie przykręcony odpowiednio. Natomiast, tak jak kolega wspomniał, dostosowując się do fali, wygięciem, wpukleniem tego mostka doskonale również zachowamy szczelność połączenia.
No i przy montażu mostków, tak jak mówimy tutaj w tym przypadku konkretnym na tej blachodachówce użyjemy tych mostków. Montaż mostków w pionie, czyli moduły zamontowane w poziomie. Przykręcimy teraz te mostki do naszej blachodachówki tutaj, no i później pokażemy Państwu oczywiście, jak ten moduł tutaj w wersji mikro zamontować, plus jeszcze inne rozwiązania, które tutaj byłyby możliwe. Tutaj oczywiście należy pamiętać o tym, żeby ten mostek był przykręcony na środku tej fali.
Pamiętajmy, żeby zachować linię prostą, żeby ten mostek nie był w ten sposób przymocowany, czyli skoszony w stosunku do linii fali, ponieważ no wtedy będziemy mieli trudności z klemowaniem tego modułu lub też wystąpią po prostu za duże naprężenia.
Tutaj zwrócę uwagę jeszcze na jedną rzecz. To są tak zwane wkręty bezwiórowe, jak Państwo widzicie, czyli otwór tworzony przez ten wkręt ma kształt lejka, w związku z tym ten wkręt trzyma się na minimum 3 zwojach, stąd taka wysoka siła wyrwania tego wkręta tutaj. No i później przechodzimy do montażu modułu. Ja tutaj w międzyczasie odwróciłem prezenter, żebyście Państwo widzieli dolną jego część. Klemy końcowe tutaj Rafał przykręci.
Spływ dachu jest w tą stronę. Teraz przykręcimy klemy. Klemy końcowe mamy w dwóch kolorach, czarnym i srebrnym. Tutaj łatwiej te klemy jest włożyć, dlatego je wkładam, nie wklikuję. Można je oczywiście je wkliknąć również w ten sposób. Przykręcimy klemy. Jak zwykle proponuję przykręcić klemy bardzo delikatnie wkrętarką. Proponuję również trzymać te klemy, one mają bardzo ściśle dolegać, więc radzę na to dbać. Dokręcenie już, troszkę słowo, dokręcenie już siłą zasadniczą 8 Nm klem końcowych proponuję zrobić kluczem dynamometrycznym. W przypadku zastosowania szyn, które są ułożone wzdłuż spływu trapezu, stosuję również zabezpieczenia.
Zabezpieczenie przed sunięciem, tak jest.
Zabezpieczenie przed sunięciem dokręcamy ręcznie, potem kluczem osiemnastką dokręcamy z siłą 50 Nm.
13.
To zabezpieczenie jest stosowane na każdą szynę, na każdy mostek trapezowy.
Uniemożliwia nam to zsuwanie się modułów.
Oczywiście zabezpieczenie tego typu, jak Rafał tutaj pokazuje, stosujemy faktycznie na każdym mostku, tylko w pierwszym rzędzie od dołu.
Tylko w pierwszym rzędzie oczywiście od dołu to nam odpowiednio już zabezpiecza. Wspominaliśmy wcześniej Państwu o podkładce EPDM, że ona doskonale uszczelnia miejsce kontaktu z poszyciem dachowym, czyli miejsce kontaktu mostka z poszyciem dachowym, ale co bardzo ważne, ona również uszczelnia miejsce ingerencji w poszycie dachowe, czyli po prostu ten otwór montażowy, dlatego że wkręcając naszą śrubę, ona, widzicie Państwo, ona owija się również tą podkładką EPDM, czym uszczelnia również miejsce samej ingerencji, tak? Więc doskonałe, doskonałe uszczelnienie całego styku plus uszczelnienie otworu montażowego daje nam bezpieczeństwo, że ten dach jest doskonale zabezpieczony przed przeciekaniem.
Tutaj użyliśmy mostków C24, tych niższych. Można również oczywiście użyć tych wyższych mostków 20 cm C47.
One również doskonale uszczelniają nam powierzchnię, natomiast są stosowane właśnie w przypadku, kiedy fala lub też trapez jest niski w stosunku do poszycia, żeby zachować odpowiednią wentylację między modułem a poszyciem dachowym.
Tutaj oczywiście, tak jak Państwu pokazywaliśmy wcześniej, możemy zamontować moduły, klemujemy je klemami końcowymi, środkowymi, wiadomo. Natomiast chcielibyśmy pokazać jeszcze jedno rozwiązanie. Mamy coś takiego jak szyny wsuwane. Te szyny wsuwane, tutaj mam oczywiście fragment takiej szyny, mamy w długości 2,20 m i 5,40 m. I te szyny wsuwane, między innymi, bo nie tylko, mogą być montowane na mostkach, czy wyższych, czy niższych, tak jak Rafał wspomniał wcześniej, w zależności od kształtu trapezu czy blachodachówki, dobieracie Państwo właściwy mostek, właściwą wysokość. No i jednym z rozwiązań to jest szyna wsuwana. Szyna wsuwana to rozwiązanie, którego chyba na polskim rynku nie ma nikt inny. Takie rozwiązanie faktycznie robi wrażenie, ponieważ czarna szyna wsuwana plus czarne moduły typu full black tworzą faktycznie na całej połaci dachu jeden duży panel zbudowany z modułów fotowoltaicznych. Taką szynę wsuwaną możemy zamontować do naszych mostków. Wystarczy zastosować łącznik.
To jest łącznik krzyżowy, którym przymocowujemy. On się bardzo podobnie wsuwa jak każdy inny łącznik, czy też klema, ma takie same dokładnie spięcie, także wpięcie możemy wsunąć go. Wciskamy go tutaj w otwór montażowy, kluczem trzynastką przykręcamy.
Z odpowiednią siłą 50 Nm dokręcamy taki łącznik. Podobnie tutaj na całej długości szyny najniższej dokręcamy te łączniki zawsze od strony wewnętrznej.
Od wewnętrznej, na kolejnych szynach raz od góry, raz od dołu, z kolei na najwyższej szynie tylko od wewnętrznej również, czyli od dołu. No i później moduł jest montowany, to pokażemy Państwu na drugim próbniku. Myśmy tutaj w międzyczasie zmienili prezenter. Na tamtym, jak Państwo widzieliście, były mostki zamontowane, do nich szyna wsuwana. Tu mamy inne rozwiązanie nieco. Szyna wsuwana, czarna, zamontowana jest do trapezu, ale już nie na mostkach, tylko specjalnymi klamrami do boku fali trapezu. No i szyna wsuwana tutaj należy pamiętać oczywiście o podklejce EPDM na każdej fali trapezu, żeby była podłożona.
W miejscu styku szyn musi być podkładka EPDM. Ona co prawda nic nie uszczelnia, natomiast nie powoduje nam zniszczenia całego poszycia.
Rozstaw między szynami wsuwanymi, między szyną dolną i górną, to jest wysokość modułu plus 12 mm, po to, żeby można go było włożyć. I teraz uwaga, montaż modułu nie następuje poprzez wsunięcie modułu jeden po drugim od boku całej konstrukcji, tylko na zasadzie takiej, że najpierw wkładamy górną część modułu, stąd ta właśnie różnica w rozstawie szyn względem modułu, no i osadzamy na dolnej szynie. Przestrzeń, która tutaj się tworzy, wypełniamy odpowiednim takim gumowym teowniczkiem właśnie o grubości 10 mm, który tą przestrzeń dokładnie tam wypełni, co nie pozwoli na wysunięcie się modułu samoczynne, wyciszy go trochę podczas silniejszych podmuchów wiatru, albo po prostu nie będzie go można po prostu ukraść z tej instalacji.
Ten system jest systemem bezklemowym, on bardzo ładnie zdaje egzamin, bardzo ładnie wygląda, jego estetyka jest wysoka, szczególnie na dachach czarnych, przy zastosowaniu czarnych szyn, czarnych modułów. To daje takie wrażenie jednej połaci, jednego lustra.
Tutaj dochodzą oczywiście takie elementy jak wykończenie, zamknięcie tej szyny wsuwanej z jednej i drugiej strony takiej instalacji, u góry, na dole. Zaznaczę, że oczywiście szyna wsuwana jest jedna, dolna i górna to jest dokładnie ta sama szyna. Tutaj, jak Państwo zwrócicie uwagę, z jednej strony jest wypust większy, z drugiej jest mniejszy. No i kolejne piętro modułów jest montowane na tej samej szynie tutaj i tak dalej, i tak dalej.
Szyna górna jednocześnie jest dolną szyną kolejnego modułu.
Pokazywaliśmy Państwu przed chwileczką montaż na mostkach, na blachodachówce.
Gdzie moduł był klemowany, gdzie moduł mógł być wsuwany do szyny wsuwanej. Pokazywaliśmy na trapezie, jak montowane mogą być szyny wsuwane za pomocą takich klamerek specjalnych do boku fali trapezu i moduł jest wsuwany. Natomiast przy okazji naszego dzisiejszego tematu, czyli montaż bezpośredni do blachodachówki czy blachotrapezu, chcielibyśmy pokazać jeszcze jedno rozwiązanie, czyli tak zwane sztyce. Tutaj oczywiście mamy to w skali mikro. Te sztyce mamy w ofercie w różnych długościach. Najkrótsza z nich ma 20 cm, czyli ten wymiar tutaj to jest 20 cm i ona pozwala podnieść moduł na wysokość 13 do 20 stopni. Część tej sztycy jest nagwintowane, więc regulacja wysokości tutaj jest płynna. Cały zestaw montażowy składa się raptem z kilku elementów, to znaczy po pierwsze profil podstawowy. Profil podstawowy ma długość 3,37. Pod jeden moduł fotowoltaiczny należy go przeciąć na pół. Wtedy jedna połowa jest tylną częścią, druga połowa jest przednią częścią tego profilu. Profil montowany jest wkrętami do trapezu. Oczywiście w każdym miejscu, gdzie jest łączenie profilu z trapezem, należy podłożyć podklejkę EPDM. No i przykręcić ten profil do trapezu, czyli na minimum 5 falach taki profil powinien być przykręcony, czyli tutaj już mielibyśmy 10 wkrętów na jednym profilu, 10 wkrętów na drugim profilu, razem to jest 20 wkrętów. Przypomnę, że siła wyrwania jednego wkręta to jest do 100 kg, także ten moduł tutaj będzie na 100% solidnie zamontowany. Przypomnę również o jednej rzeczy, czyli minimum 0,4 mm grubość blachy. No i później sam montaż na sztycach, czyli profil podstawowy Państwo montujecie. Do tego dochodzą tak zwane łapy, czy tam klamry tylne i przednie, które są montowane do ramy modułu, do technicznego otworu, który już tam istnieje w tej ramce modułu. Są przykręcane śrubami. Sama sztyca, jej dolna część jest zagnieżdżana w szynie. Tutaj ten kształt Państwu chciałbym pokazać, taki ślimakowaty. Sztyca jest zagnieżdżana. W ten sposób oczywiście ona nie wypadnie, nie wysunie się. No i moduł jest montowany później tutaj za pomocą tego uchwytu, tak jak mówiłem, przykręcany do ramy modułu, do otworu technicznego już istniejącego.
Do otworów technicznych, które tutaj każdy moduł posiada.
Wykorzystujemy ten wewnętrzny zawsze do tego typu montażu tutaj na sztycach. No i można płynnie regulować, co jest olbrzymią zaletą tej konstrukcji. Po pierwsze to, że można właśnie płynnie regulować nachylenie modułu. Tak jak mówiłem, w przypadku najkrótszych naszych sztyc to jest między 13 a 20 stopni. No ale tak jak mówiłem, mamy również dłuższe sztyce 20, 28, 36 cm, które pozwalają na podniesienie modułu na jeszcze wyższy kąt. Kolejnym plusem tego rozwiązania jest to, że każdy moduł jest montowany niezależnie na tych dwóch profilach, także instalacja może mieć zupełnie dowolny kształt. Kolejną rzeczą jest Fakt taki, że w związku z tym, że te moduły możemy tutaj wyraźnie podnieść, on jest dedykowany, ten system, między innymi na dachy z pochyleniem na północ. Kiedy dach mamy pochylony na północ o kilka, kilkanaście stopni, wykorzystując tego typu właśnie rozwiązanie, sztyce, możemy te moduły skierować na południe, co klienci często sobie, prawda, życzą.
Tak, często na przykład występują dachy, które są raz na południe, raz na północ, to są takie dachy harmonikowe i wtedy na całej powierzchni dachowej możemy położyć taką konstrukcję, z tym, że to pochylenie tutaj będzie mniejsze na dachach skierowanych na południe, na dachach skierowanych na północ to pochylenie kąt modułu będzie większy, wtedy będziemy mieli jedną płaszczyznę. Unikamy w ten sposób na takich dachach na przykład połączeń elektrycznych, które będą praktycznie takie same na dachu południowym i północnym, połączenia elektryczne mogą być podobne.
Ten system jest oczywiście przeznaczony przede wszystkim na trapez. Reasumując, chciałbym zaznaczyć tutaj jedną ważną rzecz, czyli uniwersalność naszej konstrukcji. Zwróćcie Państwo uwagę, te same klemy do wszystkich typów mostków. Tak naprawdę możemy mieć w kieszeni bita ósemkę, klucz 13, 18, kilka narzędzi na dachu dosłownie możemy taką instalację skręcić w 2-3 osoby. Co nas wyróżnia, to na pewno po pierwsze solidność wykonania tych mostków, podwójna ich ścianka, co one są wyjątkowo sztywne i stabilne. Natomiast najważniejsza rzecz tutaj to jest podklejka EPDM, tak jak wspomniałem wcześniej, dwuwarstwowa, dwuczęściowa, wzmocniona włóknami, tak jak Rafał przedtem pokazywał, która wręcz owija się wokół wkręta. Tak naprawdę tutaj koledzy się śmieją, mówią, że ta podklejka to jest Mercedes wśród podklejek EPDM.
Tak, to szczególnie wyróżnia właśnie naszą firmę wśród konkurencji, że jesteśmy w stanie zapewnić 100% szczelność poszycia dachowego również na dachach wypukłych, gdzie stosujemy tego rodzaju szynę dostosowaną. To jest bardzo istotna rzecz, ponieważ daje nam to wieloletnią gwarancję, pewność, że ten dach zachowa swoją szczelność. Zresztą pokazuję tu również śruby, tak jak to wcześniej demonstrowaliśmy, które również są uszczelnione, uszczelniając miejsce ingerencji w dach.
Proszę zwrócić uwagę, nawet to są śruby, które wymontowaliśmy podczas dzisiejszej prezentacji z mostków, z podklejki EPDM. Owinięty jest gwint, prawda, tym materiałem. To gwarantuje naprawdę szczelność. Dziękujemy Państwu za uwagę. Rafał Polak, nasz techniczny konsultant, Bartosz Kica, odpowiedzialny za konstrukcję novotegrę. Ja natomiast teraz chciałbym Państwa jeszcze zaprosić Na ciąg dalszy webinaru, czyli na wykonanie krótkiego projektu w Solar Planicie właśnie na bazie mostków.
Jeszcze Bartek wspomniałbym, że zapraszamy również do kontaktu, zapraszamy do korzystania z oferowanych przez nas nie tyle produktów, co również usług pod postacią mojej pomocy już w praktycznym montażu wszystkich instalacji, wszystkich konstrukcji novotegra. Ja służę pomocą telefoniczną na miejscu montażu, także zapraszam do kontaktu, wykorzystujcie Państwo te możliwości, by te instalacje, by te konstrukcje były przez Państwa wykonywane jak najszybciej, jak najbezpieczniej. Zapraszamy do kontaktu.
Tak jest i to jest tak naprawdę nowa usługa, która się pojawiła teraz w czerwcu i w lipcu tak naprawdę, czyli asysta przy pierwszym montażu. Bardzo prosimy o kontakt telefoniczny czy mailowy. Umówimy konkretny dzień z Państwem, wtedy kiedy będziecie mieli materiał przygotowany do montażu. Podjedziemy z Rafałem na daną instalację, obojętne czy to będą Ustrzyki Dolne czy Szczecin.
Tak, tak.
I po prostu pomożemy Państwu podczas pierwszej instalacji, czy to przy mostkach, czy to na dachu płaskim. Usługa oczywiście jest bezpłatna, chciałbym zaznaczyć, wystarczy, że Państwo się z nami skontaktujecie po prostu i kwestia tylko dogrania terminu.
I to jest coś, co również nas wyróżnia wśród konkurencji. Jesteśmy jedyni, którzy stosują tego rodzaju pomoc. Zapraszamy, chętnie, chętnie będziemy pomagali. To jest montaż przy pierwszym, ale również przy trudnym technologicznie montażu również pomożemy. To może być już kolejny Państwa montaż, ale spotkaliście się Państwo z jakąś trudnością. Zapraszam, pomogę chętnie, przyjadę na montaż. Wspólnie taki montaż dokonamy.